Tak, siemaneczko, witaneczko. Nie minęło dwa, trzy dni od czasu akcji z kotkami. Znalazła się pani, co przygarnie obydwa. Także jedziemy po kotki i Wac pojedzie je zawieźć na Miasteczko Śląskie do takiej pani. Powiedziała, z początku chciała tylko jednego, ale mówi, jak ma, mają siedzieć tam w tym lesie, jeszcze coś zje, to bierę obydwa. Także jedziemy po kotki. Nana już się zaklimatyzowała u Wacława. Także jest łogień, już szaleje pełną parą. Także myślę, że widzimy się na miejscu. Sykomy. Lotają, już się czają.
Ja, ja. No ze dwóch, wiesz, to...
Siema maluchy.
Ze dwóch to mogą się trochę bać.
Cześć wam. Dzisiaj jedziecie do nowego domu łoba, do takiej pani.
Lola.
Nie Krzysztof, siemaneczko.
No kurde, smutno mi.
<laughs> Krzysiu teraz będzie, <laughs> nie będzie miał co robić w ogóle, co?
Teraz będę na rowerze cis.
Więcej na rowerze metrów będziesz prął.
Nowe się znajdą.
Także bierzemy dzisiaj kotki.
Co? Luka.
Buda na razie zostaje, bo może być awaryjnie jeszcze do pewnych kotków. A jak do końca tygodnia się okaże, że ich nie będzie, to Buda pojedzie w pewne miejsce, gdzie koty bezdomne mieszkają i se tam będą urzędować w tym apartamencie, nie? A, bawić się będą zaraz, co?
Luka, co się bawi?
I jest ten nasz Bober. Bober. Co tu jest Bober?
Lola. Kurde.
No cio, nie bój się.
Lola, uciekaj, uciekaj się. Nie dajcie się chycić.
No nie dajcie się chycić. <laughs> Kikol padł, <laughs> zaraz mi pójdzie opony w tym, w aucie poprzeżyno padło, żeby ich nie brał. <laughs>
Sio, przyjdźcie później.
No, Wac wziął. Się dorobił o w dwa dni, tak szybko trzeba było kupić wszystko. Bo ja z tą małą w poniedziałek chyba do tego, do weterynarza trzeba jechać odwiedzić, żeby pobadał i powiedział, co ja mam robić w ogóle, nie? Kikol. Co, chytomy czy co?
A one, a to one są, ja nie widzę.
Chytomy czy chcesz jeszcze sobie posiedzieć z nimi trochę? A, ty nie widzisz, tam siedzą w krzokach.
Taj.
Tu, tu siedzą.
No idźcie stąd. Dobrze, że ta babka bierze dwa, wiesz?
No, no, będą se razem mieszkać.
Ten już jest ciężki, kurde. Lukas.
Dwa będą razem.
Jak ci się nie będzie podobało, Lukas, to wiesz, kaj mnie szukać.
To jak coś, to dzwoń.
No. <laughs>
Telefon komórkowy im daj jeden chociaż. Nie, będzie im się podobać. Ta pani już ma jednego kotka większego, siedmioletniego, z tego co mówiła.
Znaczy się zgrają, nie?
Ja, ona powiedziała, że jest taki, tako spokojno, że, że nie powinno być nic.
Mm, patrz, jak Lukas to jest...
Nie.
Lukas tak do mnie lgnie, że to jest...
A genau jego nikt nie chciał, co?
No, dokładnie.
Ja akurat pierwszy, no bo ja pierwszy szarego tak wypadło, że szary. I...
Nikt go nie chciał.
I... Ale jak ja do domu jadą, nie? A ja mam takie dupne lustro na ścianie, nie?
Mm.
To pies z początku jak dziwiła w te lustro i no podlatywała i szczałka z tego lustra, nie?
No ja.
Co ci ciory, pakujemy się do skrzynki, albo wam się tu tak podoba, że nie chcecie iść. K jest drugi.
Tu!
K jest drugi.
Lukas.
Lukas uciekł. Także zabieramy.
Niestety Podolski nie widział filmiku, nie weźmie cię.
Pokoż no je. Zabieramy dziecioki do transportera i jadymy na miasteczko śląskie, ciciory. Co? I kolino nie bec te.
Ja tam będę jeździł, ty adres weź.
<laughs> Ja, ja, ja mam adres, bo ona mi wysłała adres.
Ja tam będę na rowerku, to podjada. Co, w Ciepowadzie?
No lekko. Lekko i jedziemy, bo jest niedziela.
No to się zamyka. No już nie patrzę.
Już nie patrzysz. To se przyjedziesz posprzątać i tak kiedyś indziej, nie?
Ja, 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 ja.
No to dzisiaj niedziela, trzeba trochę dychnąć.
Ci godem, ja ta by da, ta by da staro tu wabił, nie?
No. Także nic, my się, my się świjamy. Ja odwożę Krzyśka do domu i jada do tej pani na miasteczko zawieźć kocurki. Będzie.
Mm.
Mm. <laughs>
Patrz co robią, już to. Już to czują, wiesz?
Co, jademy, co tygrysy?
Już to czują.
No to jademy. Dobra, to narecka. Do zaś.
No do zaś.
No nie bec.
Nie becza.
<laughs>
Na razie.
Whoa, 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 whoa. On fire.